Już chyba jest. Możesz już wbić i dać suba. Jeszcze chyba nie ma, ale nie wiem. Dobra, już jest chyba. Dobra, halo?
To.
Nie ma tego live'a, coś się zbagowało chyba. Już jest live. Reklamuj, reklamuj jak chcesz. No, reklamuj.
DDoSa dostałem.
Ja też dostałem, serwer miał <laughs> DDoSa.
A, mm. No kurwa, nikogo nie ma. Soplica nie ma seta, on chyba zdadał.
Dobra, reklamuj. Dać ci na Discordzie tego? Da, dam ci na Discordzie, jak to się nazywa. Skopiuj se to.
Chodź przód linia.
No dobra, ale weź se to skopiuj. Skopiuj sobie to jak coś.
Chodź przód linia.
Ale a, ja myślałem, że end!
Mówię ci.
Wytrzymaj jeszcze pięć sekund.
Ale to ja go dropuję.
Jestem przód.
Czekaj. Y, Nie lotę mu daj.
Daj mu. Dostał.
Nie lotę?
No. On gra w Good Boya ze mną. No, wyjść tam bądź. On gra w Good Boya jakiegoś chłopia.
Nie lota, nie lota.
Dostał. Ale oro.
Ile nie loty?
E, daj mu już.
Ej, nie wiem, gdzie cyknął. Dałeś mu?
Nie.
Dobra, mam. Myślałem, że już nie mam.
Ja już elo nie dostaję, jak ty, bo zabijam.
Reklamuj. Ja ci wysłałem na Discordzie, na grupie tej, żebyś mógł reklamować.
Nie chce mi się.
Aha. Aha.
No nie chce mi się.
Ja zobaczę, czy ktoś wbija w ogóle. A poza linią stoję, jak ja... Dobra, dawaj. Chodź do endu, bo to w endzie jest...
Nie, nie chcę, nikogo nie ma. <clears throat> Jest tylko ty ma.
No nie wiem, ale że ze smoka korona.
Ty się nie cieszysz, czy co? Jak chcesz, to oddaj.
<laughs> Chłopie, cieszę się właśnie. Teraz przynajmniej nie dednę. Oby ktoś bił na tego live'a. Ja patrzę co chwilę, ale nikt nie wbija.
Mini media, R T G Edits. I on ma full anadwojkę.
Gdzie on jest? Oby ktoś bił na tego live'a.
Czekaj. Nie przychodź na razie.
A gdzie jest? Powiedz, ja to ja będę latał na...
Pan zwykły. Pan zwykły. Nie przychodź.
Dobra, to ja, ja jestem e, end zwykły, end czy linia?
Yy, zwykły spawn.
A, a która linia? Ja jestem na tym takim... Kurde.
O kurwa.
Linia?
Chodź.
Przednia?
No. Dawaj. Zdropujesz.
Dostał ode mnie lotę drugą zapasową.
Ty. Ode mnie był. On teraz ucieknie.
O kurde, trzy serca!
Nice.
Daj mu kostkę, daj mu kostkę, daj mu kostkę.
Klep. Nie lota, nie lota.
Zabiłem.
Nice.
Co on miał? O kurde!
Pokaż sapę.
O kurde! Zobacz live'a, kliknij live'a. X pięć osiem wymaksowany, taki co ja.
Nie ma. Nie masz live'a.
Mam live'a na...
Daj streama na tym.
A streama?
Na Discordzie.
Ale podział.
No, no tak, podział.
Co my?
Co byś chciał?
A set plusowy?
Nie, nie, set nie plusowy.
Pokaż. No duży pokaż. Dasz mi tylko Excalibur?
To jest pięć ósemka zwykły.
A, bez wymaksowania?
Z wymaksowaniem.
To dasz?
No dobra, to chodź tego. Ja piernika se wezmę.
Czekaj.
Drugi? Alex jakiś, chłopie. Ale nie, no ja już wiem, dlaczego ja tyle biję. Jakiegoś Alexa se przekopuję, jak chcę. O tego!
Kurwa, zorał mi przy kosu. Widzę go.
O tego!
On ma nie lotę?
Ma, no, dziewięciosekundową jeszcze.
A to ten co orał full. Nie lotę daj.
Daj mu. Dałem mu.
Dałeś?
Life L G tu jest.
On zorał ten Life L G ode mnie.
Daję mu kostkę, bo wkurza.
Life L G ode mnie ora. Dostał nie lotę, Alex.
Ode mnie dostał prawdziwą nielotę, jak coś. Ja dałem mu nielotę, więc on... Znaczy nie nielotę. O kurde, gorzej się chyba nie da orać.
Jakaś Elka z Excaliburem, czekaj.
Zorał mi ten gościu.
On seda.
Kurde.
Zabrali mi killa.
Nie mam nic z niego.
Life L G ode mnie ciągle ora, on jest taki nebo.
Mam, mam drugiego eksa, mam drugiego eksa w sakwie.
A on jest full sto?
Nie, ale jest dobry nawet. Chcesz?
Kurde, nie dałeś mi kolejnego killa. Ja chcę tego sto zabójstw.
Chcesz tego full. A ty masz pięć ósemkę eksa w ogóle, czy nie? No to te, tepaj, albo tylnia chodź. Chodź tylnia. Albo lodowisko, lodowisko. Chodź.
Life L G zorał, prawie go zabiłem.
Chodź.
On tu jest.
Chodź lodowisko.
Już.
Dam ci, ja sobie wezmę tylko nic stąd w sumie.
To ty chcesz tylko eksa. Ja, ty, ja sobie...
No, i możesz dać full dół seta oprócz, yy, oprócz bani. Mam zapasówkę.
Masz. No i dropię tu sakwę, jak coś przy okazji. Horusy miał. Jeden horus, więc się nie opłaca nawet. Tu masz jakieś ity z niego, dobre.
Nie potrzebuję.
Pięć elek. A na dwa.
Hmm. A za pięć koła są na tym.
Ktoś kupił mojego eksa za pięćset dolarów. Czy ty sprzedajesz tego eksa?
No, wystawiłem teraz co?
To jakiego ty masz eksa? pięćdziesiąt pięć czy ile?
pięćdziesiąt siedem to obrażeń i wszystkie księgi.
No to... No to... No to bierz tego eksa pięćdziesiąt osiem, on bije więcej.
No jeden procent nic nie zmienia do obrażeń.
Właśnie zmienia, bo seta bardziej ryje.
No dobra, w dupie jeden procent to też bardziej nie ryje.
Ja mam pięć ósemkę, bo zawsze to jest ten zero i jeden serce. Co nie?
Taka domination teraz wchodzi.
No z tą koronką boją się mnie.
Nawet bez była dominacja.
Czekaj.
Life L G. Ora. Ora już full. Dostał mnie lotę. Dostał.
Dobra. Kiedy mu się kończy?
dziesięć sekund. Gdzie on jest? Nie lota.
Nie wiem, ale ja, ja diaksów przekopuję.
Kurwa, sorry. Ej, czemu on jest w diaksie R T G S?
Bo go zdropiłem przecież.
Aha. A to go zdropiliśmy?
Life L G chce teama.
Life i G mnie bije. Ora już. Grzegorz Marek.
Grzegorz Marek, jakiś pokorniak. Czekaj, bo ja chcę sprzedać Life L G klucze.
Daj mu nielotę. Dostał Grzegorz Marek nielotę.
A i on dostaje takie dziki mega hitowskie. Kończy mu się za trzy sekundy. Dostał drugą. On sypie. Ora mi mega strasznie.
Ja mam soja z Life League.
No, ale on ma mi zapłacić, bo go będę ja przekopywał. Najwidoczniej. Albo niech kupi moje klucze.
Już ciężko ten w ogóle punkty, bo dużo osób już nie dropią mi punkty.
Chłopie, pet ziemniaczek i korona i taki eksik, dominacja normalnie orkotyczna. Nikt nie może...
Co kurwa?
<laughs> Nie wiem, wymyśliłem to. Nie da się orać. Nikt nie zora tobie, jak masz takie rzeczy. Ty jeszcze z kupą latasz, chłopie.
Mhm. Dominacja orkotyczna. Nie, nie bij go.
<laughs> No orko, że ora.
<laughs>
No to zabijam go, zabijam go, zabijam go, bo nie chcę kupić moich kluczy smoczych. Um, piernik, a piernik dużo daje. Z piernikiem mogę przekopać yy, każdego.
Co piernik daje? Alanus jeden, dwa, trzy zalinował.
Oj, ktoś tu ma przekopkę. Ale i ty mega. Chodź end.
Czekaj, bo dropuję jakiegoś diaksa.
Żebym był full wypaszony, to muszę jeszcze mieć e, frytesowy miecz albo klatę. Bardziej klata mnie interesuje. A ty masz jakiegoś teksturpaka na te te yy, głosy.
No co?
Na totem. Na głos totemu.
Yy, no.
Nie wiem, ja zapomniałem, że ja mam live'a włączonego, chłopie. Na,